Oj, ale mamy, szanowni państwo, wojnę na linii Polskie Stronnictwo Ludowe Lewica. Tam w grze jest nie tylko fotel marszałka Sejmu, który każdy by chciał mieć dla siebie, a jak wiemy, ma być rotacja marszałka Sejmu po 2 latach. Włodzimierz Czarzasty miałby zostać marszałkiem Sejmu w miejsce Szymona Hołowni, ale no zobaczymy, to wszystko się może zmienić, nie wiadomo, jak do tego dojdzie i czy do tego dojdzie, ale mamy teraz wielki spór o ustawę o związkach partnerskich. Jak wiemy, Polskie Stronnictwo Ludowe nie popiera tej ustawy, a Lewica bardzo by chciała tę ustawę przegłosować. No i najpierw przytoczę Państwu cytat z Włodzimierza Czarzastego, który powiedział w rozmowie z Wirtualną Polską tak. Przypominam wam, to są słowa Czarzastego skierowane do PSL-u. Przypominam wam, że ludzie homoseksualni są tacy sami jak ludzie heteroseksualni. To są takie gry na ludzkich uczuciach, sytuacje, które w życiu się zdarzają. To są jakieś fobie. Jeszcze raz powiem, Władek, Piotrek, tutaj do Władysława Kosiniaka-Kamysza i Piotra Zgorzelskiego. Nie usiądziecie do stołu z ludźmi, którzy są homoseksualni, nie zjecie z nimi bułki, bułka będzie wam wchodzić w zęby. No tak, zanim przytoczę Państwu odpowiedź i ripostę Piotra Zgorzelskiego, to powiem szczerze, że tutaj Włodzimierz Czarzasty używa bardzo nieładnego chwytu retorycznego, który ma sprawić, że ktoś, jeżeli nie popiera tej ustawy, to z miejsca jest homofobem. A przecież tak nie musi być. Ktoś po prostu nie popiera ustawy. Dlaczego się od razu komuś przykłada taką łatkę, przyłapia taką łapkę? To tak najwygodniej zrobić i to stosuje właśnie Włodzimierz Czarzasty. I to zripostował Piotr Zgorzelski. To odrażające, mówi. Dla mnie to odrażające, takie wzywanie przez media do poparcia ustawy pani Kotuli, czy do stygmatyzowania nas, jakbyśmy byli ludźmi przeciwnymi osobom homoseksualnym. Nie jesteśmy, ani ja, ani wicepremier, a tego typu zachowania są po prostu niegodne, mówi Piotr Zgorzelski. Uważam, że jeżeli chciał powiedzieć do nas takie słowa, to jesteśmy sąsiadami przez ścianę, jeżeli chodzi o korytarz marszałkowski, mógł przyjść i powiedzieć, a nie robić sobie taką błazenadę w mediach. Tak mówi Piotr Zgorzelski. No i słusznie odpowiedział Piotr Zgorzelski Włodzimierzowi Czarzastemu, bo takie retoryczne obrzucanie kogoś epitetami, przyklejanie mu tej łatki to jest to, co lewica lubi robić wobec osób bardziej konserwatywnych, konserwatystów najbardziej. A to jest po prostu nieeleganckie i to jest nieuczciwe. Do zobaczenia.